Fajna pogoda, wyruszyłem troszeczkę poplądrować. No i jest tutaj ładna E-klasa na sprzedaż. Witam ponownie, łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko, na takie właśnie wypady. Przypominam, brakuje nam jeszcze sto subików, sto subów, żebyśmy mieli czterdzieści jeden tysięcy widzów na kanale. Liczę na Was. No dobra. Z czym mamy do czynienia? Rocznik szesnasty. dwa litry dieselek. sto dziewięćdziesiąt pięć koni. E-klasa. Spory przebieg, chociaż po tym samochodzie w ogóle przebiegu nie widać. Auto salonowe, bezwypadkowe. Przed chwileczką tutaj rozmawiałem z właścicielem samochodu. Na całym aucie położona ceramika. Auto było dbane regularnie. Pomimo tego koloru jakoś podobno kurz się na nim nie trzyma, wszystko spływa. Kosztowało to podobno siedem tysięcy złotych. Taka powłoka ceramiczna, żeby bryczka była czysta. Oznaczenie dwieście dwadzieścia D. Ale wiadomo, że w Mercedesie troszeczkę pokombinowali, teraz to już ciężko się połapać, co jest co. No powiem Wam, wizualnie, pomimo przebiegu, prezentuje się praktycznie jak nówka sztuka. Tutaj taki malusieńki wgniotek. Właściciel zapewnia, że auto jest bezwypadkowe. Tarcze ładne, oponka barum, kawał jeszcze bieżnika. Słuchajcie, auto, tak jak wspomniałem, ma spory przebieg, gdzieniegdzie jakieś delikatne mankamenty można znaleźć, ale trzeba się naprawdę dobrze przyjrzeć, żeby cokolwiek tutaj na nim wypatrzeć. Z przodu oponka, z tego co widzę, też barum, kawał bieżnika, tarcze, chyba z przodu nówki założone. No nie mój kolor, jak wiecie, nie przepadam za tym kolorem, ponieważ pomimo tego, że jest ceramika, pewnie i tak się troszkę zawsze przykurzy. No powiem Wam, wygląda dosyć ładnie ten Mercedes. Czy to jest przybrudzone? Ta.
Generalnie kawał samochodu. Halogenów tutaj nie ma w zderzaku, ale ładnie wygląda. Tak jak wspomniałem, auto krajowe, rocznik szesnasty i wszystko się zgadza, mamy szesnastki na szybach. Ktoś kiedyś pisał w komentarzach, Nygus, jakąś E-klasę byś pokazał, więc nadarzyła się okazja, korzystam. Mięciutko, tutaj wstawka taka, nie wiem jak to nazwać, nawet to nie jest karbowane, tu jest miękko, miękko i nawet tutaj ten boczek na dole jest miękki, w środku też miękkie. Fajne ma te przyciski, podgrzewane fotele, półskórzane, w ładnym stanie wnętrze jak na ten przebieg, wysuwane pod uda. Tutaj przez cały środek też idzie taka wstawka. To nie jest szczotkowane aluminium, nie wiem nawet jak to nazwać. Karbon też to nie jest. Wnętrze. Popatrzcie sobie, kierownica, brak śladów zużycia. Na fotelu praktycznie brak śladów zużycia. Zobaczmy z tyłu jak wygląda. Tutaj widzę identyczne materiały jak z przodu, nie oszczędzali. No, Mercedes na wypasie. Taka kieszonka, co tutaj mamy? Regulację nawiewu. Spory tunel z tyłu. No i mamy tutaj podłokietnik. Tutaj mamy wyścielone. I mamy cup holderki. Ach. Jasny sufit. Isofiksy. Przeszycia. Wykonanie samochodu w środku naprawdę ładne. No, tutaj widać, że się postarali. Mercedes jednak to Mercedes. Bagażnik. No tutaj jest chyba bak pod spodem i taki lekki wzgórek. Wzgórek, wzgór, wzgórze, zwał jak zwał. Tutaj jeszcze taka, nie wiem, chyba na zestaw naprawczy siateczki. Tutaj do mocowania ładunku haczyki. Zamykamy ręcznie. Nie ma tutaj przycisku do zamykania.
Kawał samochodu, zobaczcie, ile jeszcze tutaj miejsca z tyłu. No naprawdę wnętrze w pedantycznym stanie. W ogóle muszę wam powiedzieć, cały samochód w ładnym stanie. No gdzieniegdzie jakiś taki malusieńki wgniotek. Właściciel powiedział, że jak go odebrał, w pierwszy dzień zrobił nim tysiąc dziewięćset kilometrów. Zapytałem się go, czy się nudzi, czy po prostu tak bardzo lubi jeździć. No ale zaraz wam powiem, ile w ogóle ma to przebiegu. Tutaj widzę, jest podświetlenie takie niebieskie. Jest teraz widno, ale tu przez cały środek idzie. Schowek nawet jest miękki. Tutaj te boczki nawet się uginają. Oczywiście wyścielony. No troszkę kilometrów, muszę wam powiedzieć, zrobił tym samochodem. Odebrał go z przebiegiem trzydzieści tysięcy kilometrów. Pokażę wam, jaki ma aktualnie przebieg. Zajrzymy pod maseczkę. Kontakt wam wpiszę pod filmikiem. Zasiądę sobie w środku. A, skrzynia oczywiście automatyczna. Sterowanie wszystkimi mediami. Czy do tyłu coś widzę? No szerokie, szerokie słupki i do tego jeszcze, słuchajcie, bagażnik mamy z tyłu. Gdyby to było kombi, może by było troszkę łatwiej. Wyścielone lampeczki. Można z tyłu sobie też chyba tutaj oświetlenie włączać, wyłączać przy klamkach. Zobaczcie. No bajerancko. Bajerancko na wypasie. Lustereczka też podświetlane. No zużycia tutaj praktycznie nie widać. Fotel mocno odsunięty. Sobie troszkę tutaj podjadę fotelem. Noga nie styka mi się z tunelem. Łopatki do zmiany biegów. Tutaj mamy skrzynię automatyczną. Mamy jakieś tryby jazdy, dynamik, parktroniki.
Kamerka, nawigacja, no praktycznie wszystko w tym sprzęcie. Wejścia A U X, U S B. O, ten kabelek mi tu przeszkadza. No, piano black, które się będzie brudziło. Tutaj mamy regulację nawiewów. No powiem wam, bryczka na full wypasie. Aktualny przebieg tego sprzęta trzysta dwadzieścia trzy dziewięćset siedem. Tak jak wspomniałem, właściciel kupił go z przebiegiem trzydzieści tysięcy, zrobił nim trzysta tysięcy kilometrów. Się go zapytałem, gdzie ty, człowieku, jeździsz, ile ty <laughs> jeździsz, że tyle kilometrów najechałeś, czy cię czasem tyłek nie rozbolał od siedzenia w tym samochodzie? trzysta tysięcy. No naprawdę przebieg spory, jak widzicie, ale po samochodzie zużycia praktycznie nie widać. Nie będę tutaj wchodził w te wszystkie ustawienia, w te wszystkie media, bo po prostu za długo by mi zeszło, jeżeli kogoś tempomat oczywiście, no ale to w tym samochodzie raczej normalka, że jest na wypasie. Nie będę tutaj tego wszystkiego sprawdzał. Jeżeli ktoś będzie z Was zainteresowany, kontaktujcie się, negocjujcie. Cenę Wam za chwileczkę powiem. Jeszcze zajrzymy pod maseczkę, co oni tutaj wykombinowali. Otwieranie maski. Chyba tu. Co oni tam narobili pod maską? Czy da się tutaj coś naprawić? Coś wymienić? Leciutka maska. Na amorkach. Wygłuszenie. No dojście do żarówek takie sobie. Tutaj całe to wzmocnienie idzie. Tutaj jeszcze może tak. Ale tutaj znowu jest zbiornik. Może być troszkę ciężko. Silnik cały, jak widać, zabudowany.
Z tego co widzę, suchy. Pracuje równo. Ha. Co tu dużo pokazywać, słuchajcie, tu za wiele nic nie widać pod tą maską. Troszkę tutaj poupychali. Tutaj trochę miejsca więcej. Ile ten sprzęcior ma kosztować? Cena wywoławcza osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, czy takiego byście chcieli. Ktoś mnie pytał o takiego E-klasę, byś pokazał Nygus E-klasę. No to wam właśnie pokazałem. Kontakt do autohandlu znajdziecie pod filmikiem. Możecie się kontaktować, pytać o ten samochód, przyjeżdżać, oglądać. Właściciel nie ma nic do ukrycia, mówi, można mierzyć, można przeglądać, można brać na serwis, auto krajowe, podobno serwisowane. No i jak widać, jak na swój przebieg, no przebiegu po nim nie widać. Auto zadbane. Pozdrowionka, do usłyszonka. Lecę coś montować dalej, bo mam kluczyki od kolejnego mecha. Do następnego, pozdro.